Witam, Tomasz Rząsa, obecnie dyrektor reprezentacji do spraw kontaktów z mediami. Oglądacie Extra Time. Chciałbym się podzielić z Wami dwoma, trzema radami dotyczącymi wyjazdów poza granicę Polski młodych, młodych chłopaków. Znam to z autopsji, gdyż, gdyż sam wyjeżdżałem mając dwadzieścia jeden lat i, i wiem, że, że nie jest to, nie jest to proste. Najważniejsza rada dla Was, młodych piłkarzy, którzy gdzieś zaistnieli już w polskiej piłce, to jest fakt, że na zachodzie, na za-, w zachodnich klubach bardzo żywiołowo podchodzi się do, do treningu. Dużo jest, dużo jest krzyczenia, dużo jest mówienia, dużo jest podpowiedzi i, i to jest jeden z pierwszych podstawowych błędów, którzy, które popełniają młodzi piłkarze, że, że źle rozumieją intencje kolegów z drużyny, gdyż najczęściej nie znając, nie znając danego języka, w którym, w którym kraju akurat danym grają, niedobrze odbierają zawołania innych, innych piłkarzy. Czyli podstawowa zasada: uczyć się języka jak najszybciej, jeszcze przed wyjazdem, znać przynajmniej te, te podstawowe zwroty, zwroty by, by później móc łatwo komunikować się z, z innymi zawodnikami. Będąc na takim treningu, a nie rozumiejąc, co się, co się wkoło dzieje, e, zawodnicy słyszą krzyki, słyszą, e, słyszą gestykulacje, widzą gestykulacje i, i, no i potem mogą to odbierać nie tak, jak, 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 jak powinni, że, że może ktoś im coś źle życzy, może im, może ich chce napiętnować, ich błędy, także, także to jedna, jedna z takich ważnych zasad. Druga, że, że zawodnik wyjeżdżając za granicę powinien być bardzo pewny swoich umiejętności. Oczywiście są zawodnicy, którzy, którym bardzo łatwo to przychodzi, gdyż no tak charakterologicznie podchodzą do wykonywanego zawodu, ale jest wielu takich, którzy potrzebują jednak tego treningu, potrzebują meczu, potrzebują drobnego sukcesu, by, by móc później, później zaistnieć. Także bardzo ważne, by, by tą formę, którą prezentowali w Lidze Polskiej, wcześniej właśnie, wcześniej właśnie grając na krajowych boiskach ustabilizować, czyli, czyli być, być nie tylko piłkarsko, ale i, i dobrze mentalnie przygotowanym do wyjazdu za granicę. Gdyż, gdyż jak wiemy, no w, w polskiej lidze ta konkurencja jest dużo mniejsza, e, jeśli chodzi o kluby, e, to jednak poza granicami, gdy, gdy ten poziom jest wyższy i też pieniądze inne wchodzą w grę, tych zawodników na, na daną pozycję jest więcej, o podobnych umiejętnościach i wtedy często ta forma chwili decyduje o tym, czy, czy się będzie grało, czy nie. Więc psychika odgrywa olbrzymią, olbrzymią rolę.
No, oczywiście o takich podstawowych zasadach jak, jak sportowy tryb życia, jak, jak stuprocentowe zaangażowanie i podejście do treningu, to, to nie ma co wspominać i mówić, bo, bo są to e, zwykłe, naturalne rzeczy, o których, o których nie trzeba mówić, a, a które są ze statusu przyjmowane przez, przez wszystkich w klubie. Tak, oczywiście, oczywiście wyjeżdżając za, za granicę, jeśli jest to młody człowiek, no to też wszystko zależy od jego osobowości, od, od podejścia do, do wykonywanego zawodu, gdyż oczywiście najczęściej wyjeżdżają, młodzi ludzie wyjeżdżają sami, nie, nie, nie wyjeżdżają z partnerkami życiowymi czy, e, czy z rodzinami, więc, e, więc ten początek na pewno jest, jest trudny. Są e, troszeczkę poza, poza tym, poza klubem, poza tym życiem sportowym, są zdani na siebie, więc e, jak sobie zorganizują czas, e, jak będą kreatywni, jak będą potrafili ten dzień dalszy wykorzystać, będzie zależało, jak się będą później czuli właśnie w tym życiu sportowym. Także taka otwartość, takie szukanie kontaktu, no i przede wszystkim znajomość, znajomość szybka, nauka i znajomość języka w danym kraju umożliwia nam właśnie ten kontakt, umożliwia nam funkcjonowanie w społeczeństwie, co znowu przekłada się na, na aspekt sportowy, także bardzo, bardzo ważna rzecz.